Cześć, tutaj Leszek, tutaj jednoślad kropka p l. Dzisiaj na Ferro sto dwadzieścia pięć, czyli chyba na najtańszej sto dwudziestce piątce na rynku, albo przynajmniej jednej z najtańszych sto dwudziestych piątek na rynku, yy, dobrnąłem tutaj i zaczynam powoli żałować, bo zaczyna padać yy, deszcz. Yy, o maszynie wkrótce więcej Wam yy, opowiemy na jednoślad kropka p l. Chwilowo trwa test i powiem Wam, że wyniki są nawet yy, zaskakujące jak na pojazd za chyba trzy tysiące pięćset yy, brutto. Dzisiaj nieco o innym temacie. Dzisiaj o dwusuwach, ponieważ w tamtym tygodniu powstało, powstało dosyć spore zamieszanie na skutek publikacji, która pojawiła się na jednoślad kropka p l, która to mówiła dosyć głośno o tym, że od dwa tysiące siedemnastego roku będzie problem z nabyciem nowego dwusuwa. Ze względu na oczywiście pomysł Parlamentu Europejskiego, który to postanowił, że od tego czasu będą obowiązywały nowe normy emisji spalin, które będą także dotyczyły jednośladów, w tym również motorowerów, które są zasilane właśnie silnikiem dwa T. Dla laików bardzo szybko, bo pada deszcz, powiem, że silnik dwusuwowy to jest ten dużo głośniejszy i ten, który emituje ten siwy dym. I właśnie o ten siwy dym się Unii Europejskiej rozchodzi. Ten siwy dym to jest inaczej, to są inaczej cząstki stałe, których, jak się okazuje, według nowych wytycznych Euro cztery nie można emitować nawet pół miligrama na kilometr. W związku z tym pojawił się dosyć spory problem, bo jak wiadomo, silnik dwusuwowy musi dymić ze względu na to, że spala olej podczas każdego cyklu swojego zapłonu. Nie posiada miski olejowej, przez co nie ma innej alternatywnej drogi, yy, takiej, którą można by było wprowadzić na, yy, do seryjnej produkcji, który zapewniałby odpowiednie parametry pracy takiego silnika. No i właśnie Unia Europejska yy, stwierdziła, że żadne jednoślady nie mogą emitować cząstek stałych, w związku z tym, no niestety, ale producenci zostali zmuszeni do tego, żeby powoli przygotowywać się do tego, co będzie miało miejsce za nieco ponad rok. Przykład taki opisywałem Wam na jednoślad kropka p l ostatnimi czasy. Mowa była o Aeroxie cztery T, który był wprowadzony chyba w dwa tysiące dwunastym roku jako premiera i wtedy podniosło się wielkie larum. Jezus Maria, czyli to był pomysł, żeby wprowadzić do tak sportowej maszyny silnik czterosuwowy. To był krok, że tak powiem, naprzód, przygotowanie się do tego, co będzie się działo już za kilkanaście miesięcy, czyli wycofanie silników dwa T całkowicie ze sprzedaży na terenie Unii Europejskiej. Ze sprzedaży, ale nie z eksploatacji. Mnóstwo pytań na social małpa jednoślad kropka p l pojawiło się z zapytaniami, czy to będzie oznaczało, że ja swojego jednośladu nie będę mógł używać na drodze, albo czy mój jednoślad podczas najbliższej wizyty na stacji kontroli pojazdów nie przejdzie przeglądu. Nie, nic takiego nie będzie, nie będzie miało miejsca. To dotyczy tylko i wyłącznie sprzedaży nowych, fabrycznie nowych jednośladów w salonie. Te jednoślady póki co będzie można do dwa tysiące siedemnastego roku normalnie nabyć, nabyć w europejskim obiegu. Po tej dacie niestety będzie to niemalże niemożliwe. Dosyć przykry fakt dla miłośników dwusuwów i dla miłośników jednośladów w ogóle, ponieważ jak wiecie doskonale, dwusuwy też mają swój ogromny urok, mimo też pewnych wad i dosyć prymitywnej budowy. Ja osobiście również jestem rozczarowany tą decyzją ze względu na to, że to jest tak, tak naprawdę atakowanie muchy za pomocą kuli. I mamy do czynienia tak naprawdę z pojazdami, które wyjeżdżają w większości krajów Unii Europejskiej na pół roku w roku, <laughs> które przejeżdżają o wiele mniej kilometrów niż dla przykładu samochody z silnikami diesla. I jest to krok moim zdaniem za bardzo restrykcyjny. To są tylko jednoślady, to są bardzo małe pojemności i to są również bardzo niewielkie zanieczyszczenia w porównaniu z innymi pojazdami, które wciąż jeżdżą po naszych drogach. Podniosłem w artykule, który pisałem w tamtym tygodniu na jednoślad kropka p l, taki argument, że nic nie robi się ze starymi, niesprawnymi dieslami na drogach, nie tylko w Polsce. Z dieslami, które powinny zostać wycofane w ogóle z dróg ze względu na to, że emitują bardzo dużo sadzy. Pewnie mieliście już nieraz styczność z, taki, z takimi samochodami, w których po prostu było coś nie tak. Objawiało się to tym, że kiedy ruszały spod świateł, za nimi pojawiała się potężna czarna chmura. Mówi się, że e, diesel musi dymić, a się okazuje, że jednak nie do końca, bo sprawny silnik diesla naprawdę emituje śladowe ilości cząstek stałych, a tymczasem jeżdżą po naszych drogach e, samochody, które naprawdę zagrażają e, zdrowiu innych osób. I to jest po prostu, tak mi się wydaje, taka niesprawiedliwość, którą możemy obserwować nie tylko w Polsce. Jakie macie zdanie? Wpisujcie w komentarzach na dole. Subskrybujcie kanał, już wkrótce kolejny social jednoślad kropka p l. Serdecznie Was zachęcam do zadawania pytań i do wymiany Waszych uwag na social małpa jednoślad kropka p l. Dzięki bardzo, zmykam, bo pada.